Cisnę gaz na czołówkę, nadszedł czas dla tej sceny niczym Joker na mej twarzy poker face. Stoję po kolana w złocie, 6 z płyty Mr. Fresh, ścianka flash, niczym COVID zasięg mam ten wirusowy, bujasz głową wbrew tej woli, youtuberek nuty stroi, ho, ho. A to moje nominacje: Lil Rox, Marta Linkiewicz, Kuba Wojewódzki i Lord Kruszwil.
Dżem, dżem dobry, z tej strony kamerzystka, a w dzisiejszym odcinku ja nie potrafię.
Jak nie potrafisz?
No nie potrafię, nie potrafię być taka energiczna jak ty.
Ale musisz spróbować jeszcze raz, no dawaj.
Dżem, dżem dobry, z tej strony kamerzystka.
Ale ruchy rękoma, tak musisz machać tymi rękoma, musisz...
Dżem, dzień dobry, z tej strony kamerzystka. W dzisiejszym odcinku będziemy znęcać się nad dredziarzem, a jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to zostaw subskrypcję tutaj, tutaj, tu, tu.
Nie. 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 Nie.
To gdzie?
No tu.
No, jeżeli jesteś nowy na kanale, to zostaw subskrypcję tutaj i zapraszamy na odcinek.
Ale nie będziemy znęcać się nad dredziarzem. Miałaś powiedzieć, że będziemy przeszkadzać dredziarzowi przez cały dzień w nagrywaniu odcinka. To miałaś powiedzieć.
Dokładnie, tak jak mówi Kamuś. Zapraszamy.
Ale to sztucznie zrobiłaś, Karinka.
No bo ja jestem sztuczna.
Naprawdę? To te pierwsze nie są na to. I ja też w sumie przez nią się pomyliłem, bo nie będziemy przeszkadzać dredziarzowi w nagrywaniu odcinka, tylko będziemy przeszkadzać dredziarzowi w nagrywaniu teledysku. Dredziarz jest na dole, przyszedł już fotograf. Czemu mnie macasz? Odejdź, odejdź, baby, ja go Johnny Cena! Nie będziemy przeszkadzać dredziarzowi w nagrywaniu filmu, tylko będziemy przeszkadzać dredziarzowi w nagrywaniu odcinka. Także, jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim palcu, kliknij tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo aktualnie jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce.
Gruby będzie, nie? Ja już podjarany, no kurde.
Co tam, dredziarz?
Stawiamy, zaraz wszystko będzie perfekcyjnie ustalone, dogadane. O, przyszedł z kamerą, co?
Co robicie?
No teledysk będziemy nagrywać.
Normalnie.
Ale się nakręciłem już, nie? Już kurde czuję tą moc w środku.
Dla mnie to będzie shit totalny, ale...
Jaki shit? Jak ty mówisz w ogóle tutaj teraz?
No a o czym ty śpiewasz?
Co ty powiedziałaś? Jaki shit?
Tam nawet nie ma spójnego tekstu.
No nie ma spójnego tekstu, ale jest trap style, to jest kurde Ameryczka, odejdź w ogóle,
wiesz, melodia, nuta,
nie dotykaj kamerą, tak?
machasz mi kurde kamerą przed twarzą.
Nie dotykaj mojej kamery, bo ja nagrywam film.
Normalnie będziemy robić trap, moc, energia, adrenalina.
Masz, bo się obsrałeś.
Ale ten człowiek jest żenujący, nie?
Żenujący, poczekaj, poczekaj.
On po prostu...
A słyszałeś tą piosenkę?
On jest nabicie dzisiaj, on jest po prostu
Czy tą piosenkę?
No, ty słyszałeś?
podjarany tym wszystkim.
O COVID-19?
Tak.
To jest żenujące, on tam...
No to jest dramat.
Nie, to wpada w ucho, ja ci mówię, to będzie nuta tego
Nie.
Aż się spociłem, nie?
roku.
Dla mnie to, no, dla mnie to jest shit generalnie.
Muszę tutaj...
To jest dobra nutka.
Dobra, dzięki za papier.
Że jesteś żenujący, nie?
Dzięki za papier.
Już rozłożyli sprzęt.
Co?
Rozłożyli sprzęt.
No tak.
Wiesz co?
Co?
Oni pewnie będą chcieli w chacie nagrywać, nie?
Dobra, to co, pakujemy się, bierzemy to, co mamy wziąć.
Na dole pewnie w sklepie.
Tak, no i od razu jak tylko pójdą do sklepu, to od razu powiem im, że nie ma opcji, nie?
Ja już będę wiedział, gdzie będziemy nagrywać sceny.
No.
Dobra, lecimy.
No ten teledysk rozwali wszystko, nie? Ja to wiem, ja mam pewność, że to jest szczyt, nie?
Nie drzyj ryja!
To jest szczyt. Ale co krzyczysz?
Nie jesteś u siebie w domu!
Jak nie u siebie w domu?
Jesteś w gościach, a krzyczysz na całą chatę!
Jaki gość? Dobra, ja Mam wizję! Ja mam...
Dobra, zamknij się, dredziarz! Okej. Chcemy zniszczyć mu ten teledysk, bo tak nie może być. Wiolka! Słuchaj, Jaszczur Wiolka!
Ładne słońce.
Jaszczur Wiolka, pomocy potrzebuję waszej.
Wiesz, że tam jest nieżywa mysz?
Pa, samolot.
Nie obchodzi mnie, co wy na słońce patrzycie, przecież słońce jest tu! Dobra, nieważne, słuchajcie, Dobra, potrzebuję waszej pomocy.
Wczoraj była bez głowy.
Musicie rozwalić teledysk dredziarzowi. Słyszałem, że dredziarz schodzi zaraz za chwilę do sklepu i chce tam kręcić teledysk. Musicie mu to po prostu rozwalić, bo nienawidzę gnoja.
Pozwalasz mi na to?
Pozwalam ci, pozwalam ci.
I nie będę miała żadnych konsekwencji?
Nie będziesz miała żadnych konsekwencji.
No dobra, no to mogę to zrobić.
Szybciutko, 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 bo oni musicie być przed nimi. No dawaj, złota rączka. Okej, wiecie co robić?
No właśnie nie, wytłumacz nam.
No jak nie wiecie co robić? Po pierwsze, wchodzicie w kadr, rozwalacie mu totalnie
Kadr mu wchodzić, tak?
Tyle to wiem, no.
całą konstrukcję tego.
Zasłaniać mu, hałasować.
Tak, zasłaniasz mu. Ty, Wiolka, jak wiesz ten...
Odkurzacz!
No,
Właśnie to miałem na
Odkurzacz, bo on nie
jak ona kręci z
myśli.
lubi.
odkurzaczem, że ona tak wkurza, jak ona odkurza, się
To miałem na myśli. Nienawidzę tego, jak to robisz.
Ale no przepraszam, znaczy byś był w brudnym domu.
drze papę zawsze. Masakra.
Przepraszam bardzo, sprzątasz tu?
Ale...
Nie, to się nie wtrącaj w to.
Dobra, nieważne.
Ale ty specjalnie to robisz, tylko żeby nam przeszkadzać zawsze.
Ty jesteś głupi!
No tak zawsze jest.
Dobra, nieważne.
Drze papę i hałas.
Ty wiesz, Wiolka, jak przeszkadza, ty wiesz jak... No wiesz jak to zrobić. Po prostu wiesz jak to zrobić, jak każdego wyprowadzić z równowagi. Czyli z dredziarzem nie będziesz miał jakichś większych problemów. W każdym razie pamiętajcie o tym, że on zaraz schodzi. Wejdzie tutaj, za wszelką cenę nie wychodzicie z tego sklepu. To jest mój dom, możecie tutaj siedzieć, możecie robić co chcecie.
Ale jak coś, to obronisz mnie, tak?
No tak, no a co?
No i gitara.
Ale przed czym?
No i dobra, idziemy.
Idą, jaszczur, idą.
Nie wiem.
Idą.
A co wy w ogóle tu robicie? Wy tu przyszliście?
No bo...
Co ty robisz teraz tutaj? Co ty robisz? Idź stąd.
A nie, ja tutaj...
Idź stąd. Nie rozumiesz?
Nie odzywaj się do mnie.
Ale ja tu zająłem miejsce, to jest zarezerwowane.
Ale co?
No ale to nie jest twój dom, więc się nie odzywaj.
To miejsce dla mnie.
Przez kogo?
Przeze mnie jest
Ale
A niby dlaczego?
zarezerwowane te pomieszczenie, no bo tak.
Ale to jest jego dom.
No bo ja... Ale ja muszę
Ja sobie po chrupki przyszedłem. O co ci chodzi?
Dobra, nagrywaj.
sprawdzić się w mojej twórczości w tym
Ale ja chrupki.
A dlaczego niby to jest zarezerwowane przez ciebie?
momencie, tak? Muszę pokazać klasę. Ten sobie teraz jakieś chrupki w ogóle otwiera. To ja biorę chrupki i to ja otwieram chrupki.
Ale po co ci? Po co ci?
Co ty robisz?
Odkurzanie widzisz? No. Nie! Nie zostaw mój odkurzacz! Natychmiast!
Co ja mam teraz robić w ogóle?
No daj w dupie! Wynocha, już!
Ła! Moje nogi! Co ty robisz?
No co robi odkurzacz? A nie kop tego, tak?
Co ty robisz?
Nie, bo będziesz odkupywał!
No to będę odkupywał, no pa, jeszcze moje buty, nie dotykaj, pa, ona mi buty.
Buty!
Co ty robisz? Nienormalna jakaś jesteś?
Ale nie dotykaj mnie nawet!
Odejdź!
Wiolka, ty zawsze musisz wszystko zepsuć.
Dlaczego?
No bo mieli zacząć nagrywać, mieliśmy im przeszkadzać, a nie przeszkodzić, w ogóle nie zacząć.
No przecież...
Oni w ogóle nie zaczęli tego teledysku, teraz zaczęli teledysk.
No dobra, to już się
Dobra, no to teraz możecie wejść, bo zaczęli nagrywać.
Umrzesz synu, umrzesz synu!
A ty co tutaj robisz?
Co ty?
Podchodzę.
Chora jesteś na głowę?
Zostaw to nawet!
Chora jesteś... Ty co ty robisz?
Zostaw to!
Wykładasz? Co ty robisz? Idź mi stąd, syn, natychmiast!
Ja muszę umyć podłogę, wyjdź stąd!
Ja tu teledysk nagrywam! Kurde, miliony wyświetleń na mnie czekają, a ty sobie nagle tak wchodzisz.
Będziesz mi brudzić! Zdejmij buty!
Co ty sobie... Nie zdejmę tych butów w ogóle, idź mi stąd!
Co ty robisz? Ty jesteś nienormalny i poważnie psychicznie chory!
I nie widzisz, że coś robi? Nie masz szacunku do mojej pracy.
Ja nie będę w takich warunkach pracował!
No ja też nie będę pracował.
Koniec! Koniec tego!
No nie no! Ja też nie będę pracował w takich warunkach!
No i?
W patologii takiej!
No, wróć tam! Idź stąd, bo mi brudzisz podłogę i zdjąć buty!
No nie, chodź, stój, to oni są idiotami głupimi, nie patrz na nich, oni nie mają szacunku do niczego, rozumiesz? Ja tu robię, kurde, ja wiem, no mieliśmy się spełnić, mieliśmy wizję razem, nie denerwuj się, no zostań, nagramy gdzieś indziej, w innym miejscu scenę.
Nie, po prostu to się nie da pracować z takimi ludźmi, wiesz?
No to nagramy teraz w innym miejscu scenę, okej?
I...
Nagramy teraz gdzie indziej, bo oni się zachować nie umią.
No ale bez przesady, że wchodzą i drą ryje, no.
No właśnie, brak szacunku do pracy jakiejkolwiek w ogóle.
No to albo coś ogarniesz, albo nie pracujemy razem.
A ten się patrzy, stoi z tą kamerą, na co się patrzysz? Co, bawi cię to?
Jestem w swoim domu. Jestem w swoim domu.
No ale ja nagrywam teledysk, który zrobi grube wyświetlenia, też tego nie doceniasz.
My się pakujemy, my wychodzimy.
Najpierw musisz go nagrać, żeby zrobił grube wyświetlenia.
No to nagram go właśnie, tylko teraz w innym miejscu.
No.
Tam, gdzie nie ma tej kretynki. Chodź, pakuj się i wychodzimy z tego domu. I nagramy gdzieś indziej, w innym miejscu jakąś
No na pewno wyjdziemy.
Nie idziemy gdzieś na zewnątrz.
scenę. Gdzieś na zewnątrz nagramy.
Ej, możecie być cicho, bo ja nie mogę pracować w spokoju.
Zamknij mordę! Nie denerwuj mnie!
Nie wybieraj się, to nie jest twój dom, nie masz prawa.
W warunkach.
Pierwszy raz widzę tak dredziarza wkurzonego, szczerze mówiąc, pierwszy raz udało nam się go wkurzyć.
A jak coś ci nie pasuje, to bierz walizki i wynocha.
Nigdy go nie widziałem tak wkurzonego. I plan jest, idzie nam dobrze, oni wychodzą na zewnątrz. Mam nadzieję, że będą nagrywać na moim terenie, bo to mi ułatwi duże zadanie. Jeżeli wyjdą poza mój teren, no to troszeczkę będzie trudniej, bo tam będzie mogło dojść do burt, ale jest bardzo dobrze. To jest, na razie jest bardzo dobrze. Słuchajcie.
O, dobrze, w końcu się wziąłeś za coś, co ci dobrze idzie, a nie kierowanie, bo jesteś beznadziejnym kierowcą. Umyj mi tam szybkę w Audi, bo się spryskiwacze skończyły.
Sam sobie umyj, człowieku.
No myj, myj. Dobrze ci to idzie, bo kierowanie to słabo.
Jak kierowanie? Słyszysz go, co on gada?
Przecież on jest beznadziejnym kierowcą, ja jestem 100 razy lepszy.
Dobra, może się przestaniecie kłócić o to, kto jest lepszym kierowcą.
Nie ma. Ta.
Dobra, przestańcie się kłócić, kto jest, trzeba rozwalić teledysk szoferowi. Już widzisz, się mylę przez ciebie. Słyszycie? Dredziarzowi trzeba rozwalić teledysk. Oni zaraz gdzieś wychodzą.
A gdzie?
Nie wiem.
To za nimi będziemy jechać, tak?
No tak.
To musimy jechać za nimi. Ale Mercedesem nie pojedziemy.
Idą, idą, idą. Czemu?
Bo nie umyłem jeszcze.
No, pogoda fajna, światło dobre. Zobacz, jaka pogoda jest dobra.
A gdzie idziecie nagrywać?
Nie, nie mów w ogóle, co oni się interesują w ogóle.
To oni jednak nigdzie nie jadą, do lasu idą.
Chodź, chodź.
Słyszałeś?
Do lasu?
Gdzie jedziecie?
Do lasu.
No, powiedział, że do lasu idą.
Do lasu lecimy tutaj obok.
A mogę z wami?
Ty, jak oni do lasu idą, to ja powiem im po prostu, że nie mają prawa nagrywać, bo to jest mój las. I tyle.
No w sumie tak.
Cicho, no.
Ty, albo niech najpierw nagrają sceny, a ja potem powiem, że za wykorzystanie i że nagranie na terenie prywatnym wytoczę im sprawę sądową.
Chcesz pieniądze. A, sprawę. No i dobra.
Niech najpierw nagrają sobie sceny, poczekamy.
No dobra.
A nie wpierdzielimy się nigdzie?
W sumie dobry pomysł.
Nie, po co w taki sposób niszczyć, skoro można w inteligentny sposób im zniszczyć teledysk?
Co ty robisz?
Karinka.
No tak, tak, masz rację.
Co ty zrobiłeś? Jestem mokra?
<laughs> Nic nie zrobiłem.
Ale jak on się dowie, jak myślicie, jaka będzie reakcja, jak się dowie, że nie może opublikować scen stąd?
Chcę zabić.
Powiedz, że to jest twoja betoniarka.
Nie, może powiedzmy mu to w końcu. Tak stoimy,
Nie, nie, nie.
I że jak chce wrzucić scenę z betoniarki, to musi ją kupić najpierw.
jak debile się patrzymy.
Ale nie, to jest mój teren. To mam w dupie to.
Ale beton.
Ale kto normalnie nagrywa na betoniarce, powiedz mi?
Nie wiem, no dredziarz.
Nie jest w ogóle ciekawe.
Jak w ogóle, bo on tego nawet nie śpiewał, to tak wygląda.
No bo on tego nie śpiewa.
Jakie to będzie żałosne.
No,
Czemu on ludziom na teledysków fakensy pokazuje? Że to jest bez sensu.
no bo to... No to jest prymityw. Dobra, poczekamy jeszcze, bo pewnie zrobimy parę przebitek i jak już będą wychodzić, to po prostu ich poinformujemy. Ty ich poinformuj.
Nie, dobrze. Dobrze jest?
No dobrze, to fajnie.
Już chciałem tutaj coś kombinować, nie? Dobrze wyszły sceny? Jest super.
Piwny brzuszek.
Ej, Ej, ale wiecie, że to i tak jest teren prywatny i nie możecie tego do internetu.
To może zmienimy kadr.
Jak teren prywatny?
Co, jak teren prywatny?
Nie, no przecież to jest teren Kamusia.
O czym ty do mnie mówisz? Mogę, prawda, że mogę?
Macie zgodę?
Ja mam zgodę na wszystko.
Szczerze, jeżeli opublikujesz stąd materiał, od razu sprawa zostanie skierowana do sądu i twoja matka będzie płacić odszkodowanie mi, bo z ciebie nic nie ściągnę.
Ty jesteś chory na głowę.
No ale to jest jego teren.
Właśnie,
Wynocha.
Więc twoja matka mi zapłaci odszkodowanie.
Śmieszny jesteś, żałosny.
Jeżeli nie chcesz narażać...
Sobie mogę nagrywać gdzie chcę.
Nie, jeżeli nie chcesz narażać swojej mamy, jeżeli nie chcesz narażać swojej mamy na...
Tam, gdzie mogę. Ale ja tu mogę nagrywać.
Nie, nie, to jest mój teren.
Nie, bo to jest jego teren.
To jest jego teren, nie możesz ty nagrywać. Mogę gdzie chcę.
Nie.
Idioto głupi.
Nie, nie możesz.
Parszywy, fałszywy, parszywy.
Sprawa zostanie skierowana do sądu i twoja mama się będzie płacić odszkodowanie za ciebie.
No to dobra.
Proszę bardzo.
Chcesz mieć ze mną problemy, nie wypłacisz się do końca życia.
Jeżeli chcesz, proszę bardzo.
Dobra, zawijamy stąd, zawijamy od tych frajerów.
Ale to ty żyjesz na jego pieniądzach, a nie on na twoich.
Proszę bardzo. Ale ty też, fotograf, ty też będziesz mieć przesrane, bo ty również będziesz mieć za nagranie teledysku.
I co, do sądu mnie podasz?
Dobra,
Oczywiście, że tak.
Przecież ty masz tyle spraw w sądzie,
fotograf, fotograf.
Nie ma takiej podstawy prawnej.
że oni się nie wyrobią z tymi sprawami przez
Nie ma takiej podstawy
Lecimy.
najbliższe 3 lata.
prawnej.
No co ty gadasz?
No to sprawdzimy to.
Nie ma takiej podstawy prawnej.
Dobra,
Jest, bo gadaliśmy już z
Jest taka podstawa.
Nie ma.
adwokatem.
Nagraliście na prywatnym terenie.
Nie ma. Możesz go pozwać, tego różowego, ale ten, co nagrywa, to nie możesz go pozwać. To nie jest jego sprawa.
No jak nie?
No oczywiście, że nie.
A włamał się teraz na teren i mam to nagrane.
A mam ci udowodnić, będziesz się ze mną kłócił?
Włamał się na teren,
To jest
Będziesz się ze mną
włamał się na teren.
państwowe tereny.
kłócił?
Ale włamał się na teren, to jest wtargnięcie.
Jakie państwowe? Nie, to jest nawet ogrodzenie.
Nie włamał się, on go wprowadził, to nie jest jego wina.
On go prowadzi, jak to nie jest jego teren.
Jest ogrodzenie, jest zakaz wstępu.
Frajer.
Także nie ma żadnej podstawy prawnej do oskarżenia, więc proszę mi tutaj nie
Jak to nie jest jego teren, więc co wy w ogóle gadacie?
Wynocha, nie masz teledysku.
To nie jest jego teren.
Pluję ci na mordę.
Nie masz prawa
Pozwolenia za
Swoją fałszywą.
opublikować, nie masz prawa opublikować.
płot i tyle, no.
Masz jakieś rozdwojenie jaźni, stary.
Nie masz prawa opublikować.
Idziemy stąd.
No.
Ale on zawsze ci mówi, że ty czegoś nie możesz.
Chodź. Uciekamy od nich, bo to nie ma co z nimi przybywać nawet. Bez sensu.
Nienormalnie.
Lepiej to już usuń!
Idziemy, dawaj.
Gdzie jedziecie?
A co was to obchodzi?
Umrzesz, synu.
Dobra, zawijamy stąd, bo to parszywe, głupie, fałszywe obłudne.
<laughs>
Nie, nie ma co, nie ma co.
Dobra, jak na razie teledysk. Chodźcie, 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 jedziemy za nimi. No na co czekacie? Dawajcie.
Dobra, daj klucze, ja tu jadę, ty nie umiesz.
No weź o.
No dobra, ale czasu nie mamy, bo nam uciekną.
Co ty robisz? Ty nawet nie umiesz tego odpalać, stary.
Ja umiem. Ja jeździłem.
Gdzieś nie umiesz drzwi otworzyć.
No dobra, ej, no co wy robicie?
No ja ich szybciej dogonię, ty ich zgubisz, no stary, przecież ty ich zgubisz, nie będziesz dawał rady w
No nie, jak? No nie, nie, no odejdź, odejdź.
No dobra, niech ktoś...
ogóle jechać.
Daj, ja prowadzę, dawaj to.
Ja prowadzę, ja. No jak to?
Właśnie, na tył. Jedziemy bez Wiolki, trudno. Nie zdążymy. Zamykaj drzwi, jedziemy. Bo nie zdążymy, uciekną nam.
O nie, przejedziemy ją.
No wsiadaj, Wiolka!
I co, ja jeszcze na środku mam siedzieć?
No szybko!
No bez przesady!
No szybko, no szybciej, szybciej, Wiolka, zamykaj!
Co tam? No jestem! No co tak wolno?
No tu wycofuję przecież, no nie widzisz? Ja wyjeżdżałem, nagraj tam, wyjeżdżają.
Jest, są, no co ty? Szofer by zdążył.
Spokojnie, jedziemy za nimi.
Ja bym zdążył.
Ja bym zdążył bez problemu,
Jedziemy, zdążyliśmy.
Ja już bym ich wyprzedził dawno.
ale no wiesz.
Ale po co mamy ich wyprzedzać, jak mamy ich śledzić?
Ja bym siedział już centymetr na tyłku, jakbym prowadził.
Ja ją we trójkę nie umiem.
Mamy ich śledzić, także spokojnie.
No właśnie, uważaj na dziury, ja bym je omijał.
Dobra, to chyba tutaj jest. Już nie jadą dalej. Oni ja na 100% nas widzieli, nie?
Ale miejscówę w ogóle obczaj. No na pewno, skoro jechałeś za nimi centralnie.
Ale wiesz, jaka to jest miejscowa?
No wiem, byłam tutaj.
To jest moja miejscowa.
No wiem, więc musiałeś mu powiedzieć.
Nie, on po prostu z filmów to wiedział.
A jakie, a słuchaj.
Gdzieś tam pojechali na dół. Nie, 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 oni dalej jadą.
A jakie teraz będzie wytłumaczenie, że dlaczego, co teraz zrobimy?
Tak szarpiesz.
Jaki masz teraz pomysł? No bo
No właśnie nie mam
Po
to już...
pomysłu.
prostu wbijamy z buta, ja im grilla na łeb rzucam.
Że grilla chcieliśmy.
No.
Że to teraz jest...
O, na grilla przeżyliśmy.
No, że teraz jest...
Właśnie, powiemy im, że to jest nasza miejscówka i my tutaj na grilla
Ale gdzie oni jadą?
Nie, że to jest miejsce publiczne i my możemy sobie tam stać i że nie mają
przyjechaliśmy.
Ja nie wiem.
nas prawa zabronić. Że możemy tam, gdzie oni stać.
Jadą w krzaki jak.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam za nimi jechać, ale dobra, pojedziemy.
Normalnie, wbijamy.
A czy to jest jakaś zasadzka?
To jak...
Ale ty co zrobią?
<laughs> Zasadzka.
Jak jesteśmy 5 osób?
<laughs> Żółwie ninja nam wyskoczą.
Musimy gdzieś indziej zaparkować, skitrać się.
Dobra, przejadę troszeczkę dalej. To zaparkuję tutaj, skitram się.
Wcale nas nie widzieli wcześniej, nie?
Tam jest jakiś...
Na 100% nas widzieli.
<laughs> To po co się chowamy?
No to właśnie, to jest głupie.
No w sumie bez kitu.
No to weź się cofnij. A potem...
Dobra, bez kitu cofnę się, no bo to bez sensu, tak nas widzieli, nie?
Potem będziemy mieć... Długo będziemy wyjeżdżać.
Typa jaka fajna poduszka, króliczki.
Tak nas widzieli.
Świetnie.
Są. Nie wychodźcie, nie wychodźcie. Właź z powrotem. Patret idzie.
Co to za ruchy w ogóle?
Nie wiem, wkurzony jest.
Dobra, zamknij drzwi na klucz.
Małpiszon idzie, małpiszon idzie, zamknij drzwi, zablokuj.
Zablokuję, no.
Małpiszon idzie wkurzony.
Po co się prujesz?
Jaka małpa dredziasta wkurzona. Weź, bo ci robaki
Po ty tu przyjechałeś?
Że co?
spierdzielą.
Popatrzeć? Podoba ci się?
Że co powiedziałeś?
Po co ty tu przyjechałeś? Po jaką cholerę? Tak podoba ci się podglądanie ludzi? Jak sobie nagrywam? Normalnie?
Na widok przyjechaliśmy.
No co,
Jak my grilla
Na widok.
mało ci
przyjechaliśmy
Ale
wrażeń na co dzień?
zrobić.
na widok przyjechaliśmy.
Mało ci wrażeń na co dzień? Podoba ci się? Jeszcze będziesz mnie podglądał?
Ale zresztą przyjechałeś na moją miejscówkę, tak? Doskonale wiesz, że to jest moja miejscówka.
No to ja dlatego sobie z niej pojechałem.
To jest moja miejscówka widokowa. I doskonale o tym wiesz.
Nie chcę was widzieć. I jeszcze z tymi kurde raz, dwa, trzy, cztery, czteroma lamusami.
Wal się.
Sam jesteś lamus.
Na grilla
Sam
No dobra,
przyszliśmy.
jesteś lamus.
na grilla, no to po tamtej stronie możecie się rozkładać. Na pewno nie po tej, w tamtą stronę.
Chyba jesteś niepoważny, to jest miejsce publiczne.
No to dzielimy na pół. Ja jestem kurde po tej stronie, wy jesteście po tej
Nie masz prawa wyznaczać tutaj
Ale ty
stronie i nikt
granic.
nie wyznaczasz żadnych granic, to jest miejsce publiczne.
nikomu nie przeszkadza.
To jest nasza
A dlaczego mi przeszkadzasz?
Nie przeszkadzam.
romantyczna miejscówka.
Tym ryjem krzywym.
Dobra, idź stąd.
<laughs> Dobrze, tak. No dobra, no to co, idziemy mu przeszkadzać.
Na naszą miejscówkę przyjechał.
Dobra, jak zaczną kręcić, to się wpieprzamy po prostu w kadr.
No tak.
No dobra.
I zaczniecie tańczyć.
Okej. <laughs>
Tańczyć? Ja myślałam, że tylko grilla odpalimy.
Jolka, biegnij tam, biegnij tam, oni dronem nagrywają.
Teraz nie przeszkadzaj, Wiolka! Wiolka, bo ci garaż z dupy zrobię zaraz tym dronem!
Weź tu, co tu się klika?
No ale mieliście nam nie przeszkadzać, co wy tutaj robicie?
Jaszczur, biegnij mu! Ale o co ci chodzi?
No przecież
Masz
Ale to jest miejsce publiczne, no, o co ci chodzi?
jak mamy to nagrać? No ale co ty tutaj robisz w ogóle? To po złości nam robisz.
Nagraj.
Jak po złości? Co po złości robię? Nic po złości nie robię.
Pojechaliśmy specjalnie spod domu, bo groziłeś nam sądem, a teraz się przypieprzasz znowu.
No ale to jest miejsce publiczne.
No i co z tego? To po co za nami jedziecie? Nie macie swoich miejsc jakichś? Musicie cały czas jak rzecz się ogona się ciągnąć?
No właśnie, to, ale to jest właśnie nasze.
Tak, wszystko jest wasze, nie?
Miejsce. Tak.
No pewnie.
No bo my tu wcześniej, oni tutaj wcześniej z chłopakami nagrywali.
Ale to po prostu Hubert wam pokazał miejsce, bo zna to miejsce, bo mu pokazałem.
No oczywiście, wszystko to dzięki tobie, nie?
No tak.
No a dzięki komu? No na pewno nie dzięki tobie.
No pewnie.
Co ty sobie
A
Ale ja nie mówię, że coś jest
myślisz?
umiecie odpalać grilla?
dzięki mnie, tylko wy się wszędzie przypieprzacie.
No bo nic nie jest dzięki tobie. No i bo możemy, bo tutaj możemy sobie stać, a ty możesz mieć gówno do gadania.
Tak, pewnie. To chociaż się nie wpieprzaj w robotę.
No nie, ale ja mogę sobie stać. To co mi zrobisz, jak tutaj sobie stoję? No powiedz mi.
No nic ci nie zrobię, po prostu wyjdziesz na idiotkę, no i tyle, no.
No właśnie, no to się nie odzywaj.
Rozumiesz to?
Nie, no to właśnie ty wychodzisz na idiotkę, tak
Czy tego nie rozumiesz?
Nie, to ty robisz z siebie idiotkę, po co się wpieprzasz?
robi.
Czemu na teledysk?
Przyniosłem wam waszego głupiego kolegę. Idź stąd,
Ty jesteś głupi.
Jakąś małpę będziecie nagrywać, no sorry.
idźcie stąd.
A co, zazdrościsz? Ból dupy cię złapał?
No ja nie mam, nie, ja nie mam za co, no proszę cię.
Że ciebie nie nagrywamy?
Ja nie mam ochoty, nie miałam ochoty występywać w tym czymś.
O, dobra, uważaj, bo zaraz się popłaczesz, dziewczyno.
Proszę cię, to jest żałosne, co on robi.
Daruj sobie, daruj sobie.
Nie, to ty masz chyba jakiś problem.
Ta ich rozmowa już chyba na wyższy level poszła.
No, one już się spinają. Nie sądziliśmy w ogóle, że dojdzie do takiego...
Bobo! O!
Popchnęła ją?
Co?
Co jest? Wiolka!
Jezu!
Wiolka, co jest z tobą nie tak?
Co to się...
Nie, to już jest za wysoki level, tutaj już ta awantura wchodzi na za wysoki level. Chcieliśmy po prostu rozwalić teledysk, ale Wiolka jest po prostu niezrównoważona, nie? Wywróciła tą dziewczynę. Nie miało dojść do aktów takich no, przemocy, no nie powinno dochodzić do takich aktów, a wywróciła ją. No grubo, grubo, za grubo, musimy to jakoś przykrócić, musimy utemperować Wiolkę, bo to, żeby rozwalić dredziarzowi teledysk, to nie znaczy, że mamy robić grubą burdę, nie?
Mam teraz się tam wchodzić?
Nie, Wiolka, odpuszczamy troszeczkę.
Dobra, okej.
Bez przesady, dziewczyna, zobacz, upadła na głowę, rozwaliła się głowę.
Trudno, przegięła pałę.
No ale bez przesady, no uderzyła głową, no.
No trudno, on ją w dupie. Nie będzie sobie pozwalać. Już ją boli główka.
Rzucam ci chrupki w ryj!
Dobra, chodźcie, chodźcie z tym. Odpuśćmy troszeczkę.
Nie mogę na to patrzeć już.
Jaszczur, chodź, odpuśćmy trochę im.
Już nie przeszkadzamy?
Wiesz co, no szkoda mi tej dziewczyny, dziewczyna uderzyła się w głowę.
No bo Wiola jest psychiczna.
No też tak myślę, no trochę przesadziłaś, no.
Proszę, wstaw to montażysta. Jaki to jest symbol.
Ja myślę szczerze, że i tak ten teledysk jest tak beznadziejny, sama piosenka jest beznadziejna, także nie ma, Jaszczur, chodź, już wtedy nie ma co tego oglądać. Idziemy stąd, ewakuujemy się stąd, nie ma co tego oglądać, bo to jest po prostu żenuła totalna.
Żenuę.
Żenuła, nie ma co tego oglądać, szofer się tak od dawna siedzi.
W sumie już zimno się zrobiło.
Po prostu niech dokończą ten teledysk i tak wyświetleń na tym nie wbije, ale smutno mu ogólnie, nie?
A jak on nam przeszkadza, to co? To jakoś mu nie jest smutno.
No ale mi o to chodziło, nie? Żeby go po prostu dowalić dzisiejszego dnia. Mam nadzieję... A w ogóle grilla zabraliście? Nie zabraliście.
Szofer nie wziął grabszą miał grilla w ręku.
Dobra, mamy jeszcze dwa w domu.
O, oni też się zawijają. To w sumie nie nagrali tego klipu, skoro się już zawijają.
To co?
I jak, podoba wam się, że rozwaliliśmy im teledysk?
Za mało.
Mi się nie podoba, bo nie zrobiliśmy grilla.
No bo kiełbasek i tak nie było, to co ty chciałeś jeść?
No ale grill to chodziło o klimat.
Dziura.
O Jezu!
Ole, zjechałeś.
I jak ty jeździsz?
Widzisz?
No, ja bym tego nie zrobił.
Jak ja bym jechał, to by w ogóle.
Właśnie wjechałbyś w większą dziurę.
Nie, ja jeżdżę na
Weź ty już nie gadaj głupot, nie gadaj głupot
Ja
glebie i wszystkie dziury na
już.
pierdzielę.
pamięć znam i omijam.
No nie gadaj już głupot. Ty cały czas we wszystkie dziury
Wszystkie dziury.
Ej, słuchaj,
wjeżdżasz.
Nie, nie, nie.
Kamuś, oni nie mogą w jednym aucie siedzieć.
Kiedy zrobimy grilla?
Grilla? To możemy wrócić i od razu zrobić grilla.
Tak.
Co ty na to? Tylko musimy po kiełbaski podjechać.
Tak. Dobrze.
Czy mamy kiełbaski?
Nie mamy.
To podjedziemy po kiełbaski i zrobimy grilla na tarasie.
Okej. Dziura. Dawaj machę, bo ja muszę iść do sklepu po kiełbaski.
Na pewno?
No przecież chciałeś też jeść kiełbaski.
No masz.
Oddawaj.
Tylko dobre kiełbaski nie wybierz.
Takie grube i ten soczyste.
Mamy kiełbaski, będziemy grillować.
Ale się podjarałem ty.
A tutaj chodź, coś ci pokażę. Kicia ci przyniosła prezent.
Rozpalamy, tak?
Kicia?
Kicia ci przyniosła prezent.
Gdzie? Myszka?
Znowu, no. Widzisz, jak ona cię kocha?
No, za dużo tych myszek przynosi.
Prezenty ci przynosi.
Za dużo, zdecydowanie, ale to biedna myszka, no.
Biedna. Bardzo biedna.
Wczoraj była bez głowy.
No
Wczoraj bez głowy była?
Ta jest nowa.
A co, poczęstowałaś się nią? <laughs> A gdzie jest w ogóle szofer?
Na dole.
pewnie auto myje.
Może auto myje. W sumie on po każdej przejażdżce myje auto, nie?
Szczerze?
Oni chyba na nas obrażeni są, nie?
Kto?
Oni.
No nie wiem, może trochę.
Chyba z nami grilla nie zjedzą.
Za te przeszkadzanki, co?
Co? Robimy?
No tak, no wydaje mi się, że zrobimy sobie grilla. Nie ma co się nimi przejmować. Ile on razy mi uprzykrzył życie? Mnóstwo razy, tak?
No praktycznie za każdym razem. Ty mu 3.
Więc jak... Ja mu 3 razy?
Tak. No bo była zemsta na dredziarzu, to co przecież chciałeś go wywalić, tak? Co go ośmieszaliśmy.
No.
No i teraz.
No wydaje mi się, że i tak mu dużo krzywdy nie zrobiłem.
To za mało.
Idzie.
Idzie?
Co jest, dredziarz?
Co tam? Myślisz, że to ci wszystko pójdzie tak płazem?
Ale co?
To, co ty zrobiłeś? Co się cieszysz?
O co ci chodzi? No co?
Cieszy, bawi cię coś? Bawi cię coś?
No trochę tak.
Trochę tak, tak?
No twoja katastrofa nas bawi.
Wrzucić cię zaraz? W te płomienie? Chcesz mieć syry spalone, paluchy?
Ale ty tylko umiesz gadać.
Chodź, musimy porozmawiać.
Ale
No przez
Weź te skarpetek nie podpal.
no to co, najpierw się do mnie zrzucasz, a teraz, że porozmawiać?
No myślisz, że ci wszystko tak płazem pójdzie? Ta cała sytuacja?
Ale co ty masz do gadania?
Nie udawaj, że nie wiesz, o co chodzi. To jest normalne? Pytam się, czy to jest normalne.
Weź się uspokój, człowieku, nie, uspokój się,
Chodź.
Po co
najpierw się uspokój.
Musimy porozmawiać.
przesunąłeś krzesło?
Porozmawiam, jak się uspokoisz.
Ty wziął sobie przesunął krzesło, po co?
Słuchaj, przez ciebie ja nie mogę normalnie
Nie siada nawet tam.
Nie słychać cię i tak.
pracować, tak? Przez twoje zachowanie.
Ale jak ty nie pracowałeś, człowieku?
Ale nie pracowałem. Zrozum, że ja też potrzebuję coś nagrać. Zrobić wyświetlenia. Dlaczego mi przeszkadzasz?
I co, myślisz, że mi będzie ciebie szkoda? Jesteś niepoważny.
Ale nie chodzi, czy mi szkoda.
A przepraszam bardzo, a jak kiedy my nagrywamy?
Myślałem, że jesteś normalnym ziomkiem, kolegą, przyjacielem, a nie, że jeszcze mi utrudniasz moją pracę.
A ty...
A ty mnie nie utrudniasz?
Zawiodłem się na tobie. Zawiodłem się na tobie.
Przepraszam bardzo, a ile ty nam razy wszystko utrudniałeś?
Zawiodłem się na tobie.
I ty masz to w dupie, że ty nam utrudniałeś.
Tak to nie powinno wyglądać, ty się nie odzywaj, bo masz problemy z głową, tak?
Do widzenia.
Dobra, nie ma co się przejmować.
Nie, to ty masz problemy z głową.
Nie ma co się przejmować.
Co się śmiejesz, szofer?
<laughs> To było śmieszne akurat.
Nie.
Nie ma co się przejmować, po prostu daną sytuację. Zobacz, ostatnie promienie słońca nagraj. Tyle.
Co jest, Jaszczur? Już kończymy odcinek, nie?
Ej, ale wiesz, że tam trochę dredziarz to cię wyzywa.
To znaczy?
No mówi na ciebie tam, wyzywa cię.
Co masz na myśli?
No na H, na P, na G, na czy? Na U?
Na trzy?
Na U nawet mówił. Że się wkurzył za ten przeszkadzanie.
Ale jak? Co masz na myśli? A mi go szkoda było przez chwilę.
No nie będę ci mówił, jakie słowa mówił, bo brzydkie mówił, no.
No nie no, powiedz mi, jakie mówił.
No mówię ci na G, na czy, na P, na K.
Aż tak?
No nawet na CH powiedział z U skreskowanym.
No ale przecież to się nie pisze przez U kreskowane, tylko przez U otwarte.
No ale on powiedział właśnie przez kreskowane, więc to już jest poważnie.
Dobra, ale ja serio czy naprawdę mnie wyzywał?
Nie, na serio. No gada o tobie głupoty tam.
Słyszałeś to, Wiolka, czy nie?
Ale co?
Że dredziarz mnie wyzywał.
Że jak go wyzywał tam na dole. Ona gdzieś była, sprzątała kibel chyba.
Jaki kibel, jak ja byłam w garażu.
Na sraczce była.
<laughs>
Nie, byłam w garażu, a czy na dole, przepraszam bardzo, jest toaleta?
Może być gdzieś tam za krzaczkiem.
Coś tam gadał, ale ja nie słyszałam, ja mam go gdzieś.
Ale zresztą szczerze było mi go przez chwilę szkoda a mi było. Przez chwilę było mi go szkoda, ale jak mówisz, że mnie wyzywał, to kij z nim.
<laughs> Kizik,
To wiesz co, fajnie, że zawsze mówię z ciebie szkoda, nie?
O, masz. Ja wiem, że lubisz keczupiarę. <laughs> Jezu.
I kantwy, twój ulubiony.
Dobrze, Jaszczur, pożegnaj się, bo wydaje mi się, że już tutaj cały dzień spędziliśmy z widzami.
Ale dobry.
No, także subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie tam na dole subskrypcję i no bo już jest ciemno późno i ten.
Tak jakiś bez energii dzisiaj jesteś. I co?
<laughs> Już mi się nie chce. <laughs> Już mam wywalone jajca.
O, śmierdzi.
Co ty gadasz? To ładniej patrz, jak rozwiewa, żeby nie waliło.